Kanał Ciekawe Ptaszniki prezentuje odcinek 58. Dopuszczanie pająków Psalmopoeus irminia. Etap pierwszy. Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy film podzieliłem na kilka etapów, które nagrywałem w różnych odstępach czasu. Pokażę Wam w nich, jak dopuszczałem samca do samicy Psalmopoeus irminia. Na początek jednak przygotowania pająków oraz terrarium. Okej, to co widzicie, to nie jest pająk, ani tym bardziej zdechły pająk. To wylinka, którą samica przeszła kilka tygodni temu. W terrarium bardzo ładnie rozrosła się trzykrotka i chociaż nadaje ona naturalny wygląd, to postanowiłem, że większość z niej usunę. Po co? Ano po to, żeby pająki miały więcej miejsca do akcji, a my do ich obserwacji. I gotowe. Zdecydowanie mniej roślinności. No nie najlepiej to terrarium wygląda, ale zaraz coś na to poradzimy. Zależy mi na tym, żeby było jak najbardziej wygodne do obsługi, bo jak samica zrobi kokon, to chciałbym w miarę łatwo się do niego dostać. O, zobaczcie, ten otwór tutaj to wejście do kryjówki pająka. Drugie wejście natomiast znajduje się z tej oto strony, na zakończeniu pajęczynowego tunelu, który zbudowała sobie samica. Biegnie on tutaj w dół, o tędy, pod ten kawałek tuby. Nie jest to jakaś dobra aranżacja dla pająka nadrzewnego, dlatego chcę to poprawić. Przy okazji dziękuję za pomoc i podpowiedzi w sprawie rozmnażania Psalmopoeus irminia, które dostałem na naszej grupie TerraTube na Facebooku. Link do grupy znajdziecie w opisie. Ja jestem amatorem i wszystkie porady były dla mnie niezwykle cenne. No niestety muszę rozwalić pająkowi tą kryjówkę. Kiedyś Michał z kanału spidersonline, którego pozdrawiam, radził mi, aby dać ten element bardziej pionowo. No i oczywiście miał rację, ale ja go nie posłuchałem. Ale w każdym razie zrobię to teraz. I tak wygląda od środka gniazdo naszego pająka. Strasznie szkoda, że musiałem je rozchrzanić, ale nowa aranżacja będzie wygodniejsza w obserwacji oraz w odbieraniu kokonu. Mam nadzieję. No dobra, to teraz ten patyczek i kora pójdą bardziej pionowo. Więcej mchu. I już. Podleję terrarium obficie. I gotowe.
Etap drugi. Karmienie samicy. Od czasu przemeblowania w terrarium minęło już kilka dni, dlatego czas najwyższy obficie nakarmić samicę przed dopuszczeniem do niej samca. Zobaczmy. Pierwsza ofiara. Tak jest, złapana. Jeszcze jeden turek na dokładkę. Kolejny będzie na deser. Dla pewności jeszcze następny. Liczyłem, słuchajcie, na to, że uda mi się nagrać ładny atak pająka, ale niestety kolejnego karaczana Irminia zjadła dopiero wtedy, kiedy wyłączyłem światło, więc nie trzymam was dłużej i przechodzimy dalej. Etap trzeci. Dopuszczanie samca. No to słuchajcie, lecimy z tematem. W terrarium jest duża temperatura i wilgotność. Samiec przyszedł do mnie kilka tygodni temu. Ma na pusto około 4,5 DC. Jest aktywny, tak oto się prezentuje. Wyjmę teraz ten kawałek korka. O. No i zobaczcie, jak on się rwie do dziewczyny. Już poleciał. Nie zdążyłem nawet ustawić kamery, a on już wleciał do jej kryjówki. Widzimy też samicę. To dobrze, zareagowała na niego. No dobra, jednak się schowała. Ale to nie szkodzi, czekamy na rozwój wydarzeń. Słuchajcie, przyznaję się wam do tego, że pierwszy raz w życiu rozmnażam pająki nadrzewne. Nie mam w tym doświadczenia, ale mam nadzieję, że się uda. Także proszę, dajcie łapkę w górę, trzymajcie kciuki. Zaloty pająków czasami trwają długo, więc oszczędzę wam tego czekania i skupimy się na scenach, w których właściwie coś się dzieje. Samiec jakiś taki trochę markotny, ale samica tupie i nawołuje go do akcji. No, widzimy, że samiec reaguje, wchodzi do jej kryjówki powoli, a to dobry znak. A samica ewidentnie jest gotowa i chętna. Uderzając energicznie swoimi odnóżami w podłoże, ona daje znać partnerowi, że jest gotowa do kopulacji. No pięknie to wygląda. Kurczę, no nie podoba mi się to trochę, bo on do niej wszedł, a ona wyszła. Coś nie bardzo mogą się jakoś ułożyć te pająki, ale poczekajmy jeszcze chwilę i zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam, słuchajcie, nadzieję, że wszystko odbędzie się na zewnątrz, poza kryjówką, bo gdyby zrobiły to w kryjówce, no to nic nie zobaczymy i będzie bardzo, bardzo szkoda.
No co jest? Będzie coś z tego czy nie? No bo zaraz wszyscy chyba przed ekranami komputerów, telefonów pójdą spać z nudów. Czas leci i leci i leci, a w terrarium niewiele się dzieje jak do tej pory. Samiec trochę błądzi, pająki szukały się w kółko. Dlatego wyjmę jednak na chwilę tę korę, aby ułatwić im sprawę. No teraz to już niczego nie przegapimy. I wiecie co? Chociaż w przyrodzie, tak sobie myślę, zjawisko, w którym samica może pożreć samca po kopulacji, nie jest niczymś jakimś specjalnie niezwykłym, to dla mnie po prostu to jest jakiś hardcore, no totalna abstrakcja. No dobra, i zaczęło się to, na co wszyscy czekamy. Jest spore ryzyko, że samica zaatakuje i pożre samca. Widzicie te jej wystawione pazury jadowe, masakra. Dlatego on musi jak najszybciej unieruchomić ją, blokując ją swoimi haczykami. W sumie to ona go może capnąć i przed, i po, więc nigdy nie wiadomo. Proszę, żeby się udało, proszę, żeby to się udało tylko. Nie mam więcej samców, bo jak go ukatrupi, to nie wiem, kiedy znowu uda mi się ponowić próbę rozmnożenia. O, teraz. No i chyba, słuchajcie, się udało. Jak myślicie? Piszcie w komentarzach pod filmem. Bardzo szybko to trwało, dlatego dla pewności po 3 dniach powtórka. No i mamy znowu samicę. Wpuszczam samca. Ej, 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 wracaj tu do niej, nie wyłaź mi z terrarium. Samiec ponownie skierował się do kryjówki. Samica ponownie szybko zareagowała na jego obecność na swoim terytorium. W zasadzie to wydaje mi się, że ta poprzednia kopulacja, która była kilka dni temu, a którą wy widzieliście kilka minut temu, była udana. No ale dla pewności jeszcze raz. I już po chwili pająki znowu się spotkały. Tym razem jakoś sprawniej i szybciej to chyba poszło. Może się już znają po prostu. Kilka dni temu ktoś zadał mi pytanie, czy to są pająki tego samego gatunku. Tak, to są pająki tego samego gatunku. W przypadku Psalmopoeus irminia ubarwienie samca różni się od ubarwienia samicy. Oczywiście nie wszystkie pająki tak mają, ale w tym przypadku konkretnym tak właśnie jest.
Samiec dopadł samicę i patrzcie, jak ją wygiął. No znowu turbo szybka akcja. Chociaż chyba i tym razem się, słuchajcie, udało. To ja teraz czekam około miesiąca i sprawdzę, czy będzie kokon, a wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Tyle na dziś. Piona! Wielka prośba, zostaw suba pod filmem, bo muszę dogonić kanał spidersonline.pl. Dajcie też łapkę w górę albo w dół i możecie do mnie pisać również na Facebooku. A jeżeli nie macie dosyć, sprawdźcie ten oto film specjalnie dla was.